Tak, jeżeli mogę, panie przewodniczący, bo tych kilka pytań do mnie było. Ja postaram się państwa tutaj usatysfakcjonować tym, co powiem. Pierwszy pan radny Jachlewicz, jak dobrze pamiętam. 224 miejsce w rankingu wspólnoty. Rozumiem, że to chodzi o ten ranking miast średniej wielkości, bo ja nie znam na pamięć rankingu wspólnoty. Proszę pana, 224 miejsce to jest taki średni stan. To nie jest najgorszy ani najlepszy w moim odczuciu. Natomiast, no wie pan, zawsze jest, trzeba sobie ambitne cele stawiać. Postawcie państwu, burmistrzowi ambitny cel, żeby na koniec kadencji był na 200 miejscu i to te 24 miejsca. Mówię poważnie teraz, tak? No to takie wyzwania trzeba sobie stawiać. Ja nie uważam, żeby tu był dramat, natomiast w zakresie rozwoju, proszę państwa, no to jest tak, bo tutaj też z pańskiej wypowiedzi wynikało, że nie ma jakiejś wizji rozwoju gminy i tak dalej. Proszę państwa, ja daleki jestem od tego, żeby pouczać samorządowców, szczególnie radnych, bo sam radnym jestem, ale to Rada Gminy jest od tego, żeby mieć wizję rozwoju, uchwalić burmistrzowi do realizacji strategię. Rada w całości, nie każdy z państwa z osobna. Przy wszystkich różnicach, które są między państwem, trzeba się umieć w tym zakresie po prostu dogadać. Także z burmistrzem, bo on to będzie realizował później. To nie jest tak, że burmistrz, który wygrywa wybory, to już ma w małym palcu to, co ma zrobić. Samorządy w Polsce, nie tylko w Polsce, funkcjonują tak. Jest organ uchwałodawczy i wykonawczy. Od tego, żeby określić dobrą strategię rozwoju, mieć wizję rozwoju gminy, to jest Rada Gminy. Oczywiście pan burmistrz może wam podpowiadać, co może trzeba uchwalić, wnosić projekty, ale proszę tego nie spychać z siebie, tej odpowiedzialności. I nad tym, czy... Ja nie wiem, bo nie zajmowałem się tym, czy miasto i gmina Pińczów ma dokument nazywany strategią rozwoju?
Obecnie opracowujemy nowy. Jesteśmy na etapie opracowania.
No pole do popisu dla państwa, bo to wy będziecie przyjmować to jako uchwałę. A to są zadania dla samorządu województwa w całości, nie tylko dla burmistrza, dla was też. Dla wspólnoty samorządowej, czyli mieszkańców również.
To są konsultacje.
Zachęcam do takich działań.
I dopiero wtedy możemy rozmawiać. Ja dzisiaj po ciężkiej pracy nad strategią rozwoju województwa, gdzie uzdrowisko Pińczów jest wpisane, jestem zadowolony z wielu rzeczy, ale kilka mi się nie udało tam wprowadzić jako radnemu. Będę próbował w przyszłości, bo jeszcze nie wybieram się na emeryturę. Ale na tym to ma polegać. I dzisiaj to zarząd województwa z marszałkiem, ale także radni mamy za cel zrealizowanie tego w okresie 7 lat, bo na tyle ta strategia była ustalona. I do tego zachęcam, nie spychać siebie, że nie ma wizji rozwoju i ja będę to krytykował. Z całym szacunkiem do pana radnego, bo ja nie mówię tego jako wytyku, tak? Tylko takiej współodpowiedzialności za to, co robimy. Żebym za długo nie mówił też. Jeżeli chodzi o Morze Pińczowskie, to proszę Państwa, nie będę się wypowiadał. Temat jest bardzo trudny, powiem Państwu, dla samorządów, szczególnie w zakresie z taką firmą, która nazywa się Wody Polskie. I tutaj myślę, że jak Państwo będziecie mieli z tym kiedykolwiek problem, to jedno, co mogę zrobić, to obiecać, że ułatwimy takie spotkanie, bo wiem, że bez tej firmy jest trudno o czymkolwiek mówić. To pan burmistrz pewnie też wie. Ale nie są to łatwe rozmowy, ale też tych Państwa z Wód Polskich rozumiem, bo te przepisy są bardzo skomplikowane i nie zawsze przyjazne. Ja generalnie jestem wielkim zwolennikiem Unii Europejskiej. Jak pisałem pierwszą pracę o Unii Europejskiej, o myśli Roberta Schumana, to jeszcze nie byliśmy w Unii Europejskiej. Natomiast widzę mankamenty tego, co tam się dzieje i bardzo często one przeszkadzają w dobrym funkcjonowaniu. Proszę mi wierzyć. I w tym zakresie też. To, co dzisiaj robią Wody Polskie, to jest jeden z elementów tak zwanego Zielonego Ładu. Coraz trudniej mi to przez gardło przechodzi, bo coraz bardziej nam to utrudnia życie jako władzy publicznej. Ale o tym możemy rozmawiać. Ja dziś nie będę się tu wiążąco wypowiadał. Pan burmistrz po części o tym powiedział. Uzdrowisko. Proszę Państwa, ja nie przyjechałem, żeby oczekiwać od Państwa tego, że dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czy uzdrowisko to lepiej robić jako spółkę samorządową, czy wejść w partnerstwo publiczno-prywatne, bo na tę decyzję będziecie mieli czas. Dzisiaj ja osobiście, jako radny województwa, oczekiwałbym od burmistrza i od państwa tego, że przyjmiecie sobie, możecie go nawet uchwałą przyjąć, taki strategiczny plan działania w zakresie dojścia do tego, że Pińczów będzie uzdrowiskiem. Że ministerstwo taki glejt przyśle, że od 1 stycznia tam 2000 któregoś roku jest uzdrowiskiem. To ma być strategiczny wasz plan. I wtedy możemy rozmawiać o tym, co z tym uzdrowiskiem będzie się działo. Oczywiście, że tam będą powstawać prywatne sanatoria, ale Najpierw musicie jako samorząd do tego doprowadzić, bo ci prywatni przedsiębiorcy nie doprowadzą do tego, żebyście byli uzdrowiskiem w sensie formalnym, a dopiero wtedy otwierają wam się furtki finansowania wielu rzeczy. To, o czym pan burmistrz powiedział, że już są pewne ustalenia w zakresie tej osi strategicznej interwencji, gdzie jeszcze nie będąc uzdrowiskiem będziecie mogli z niektórych skorzystać, ale wy już musicie myśleć o tym, jak się tym uzdrowiskiem stać w perspektywie czasu, nie wiem, w tej kadencji czy w przyszłej, żebyście weszli w to, o czym wspomniałem na początku. W programie rozwoju Polski Wschodniej są ogromne unijne pieniądze na uzdrowiska i rozwój turystyki. Jak nie będziecie tym uzdrowiskiem, to wam przejdzie koło nosa. A tam partnerstwo z Kazimierzą, Buskiem i Solcem będzie tylko procentować. Ale w to partnerstwo w programie Polski Wschodniej Busko, Kazimierza i Solec z Pińczowem nie wejdzie, jak Pińczów nie będzie uzdrowiskiem. I taki strategiczny cel musicie jako samorząd mieć. Ambitne plany mieć trzeba. Jeżeli sobie określicie, że to jest koniec 2023, 4 czy 5 roku, to trzeba się trzymać i go zrealizować. I o to bym Państwa prosił. Chyba wszystko, pan Jechlewicz, jak dobrze pamiętam. Pani radna Marta Łaskawiec, tak jak dobrze sobie zapisałem. Kłopoty z realizacją inwestycji. No tak, mówiłem, proszę Państwa, o tym i one w moim odczuciu jakiś czas jeszcze będą narastać. To nie jest kwestia tylko koniunktury gospodarczej, ale też rozwoju gospodarczego, proszę Państwa. My jako samorządowcy, ja też jakiś czas w samorządzie funkcjonuję, przez lata członkostwa w Unii Europejskiej przyzwyczailiśmy się, że tylko walczymy o to, ile dofinansowania z tej Unii dostaniemy, czy to będzie 50, 70 czy 95%. Proszę Państwa, coraz bardziej jako Polska zbliżamy się do momentu, kiedy te pieniądze mogą być dużo mniejsze. Bo co by nie mówić, to Polska się gospodarczo rozwija także dzięki tym inwestycjom. Jakbyście sobie Państwo w rocznikach statystycznych porównali dochód PKB na głowę mieszkańca 10 czy 15 lat temu, a ten, który jest dzisiaj, to zobaczycie, w jakim jesteśmy miejscu. To, że dzisiaj mamy jeszcze trochę więcej unijnych pieniędzy niż w poprzedniej perspektywie finansowej, to był ogromny wyczyn nie tylko polskiego rządu, ale na przykład samorządów kilku województw, które się sprężyły w tym zakresie. Ale podejrzewam, że to może być ostatnia taka perspektywa finansowa. W kolejce do Unii Europejskiej czeka kilka państw. Za chwilę będzie ich 29, potem 30 i tak dalej. I to my będziemy płatnikami takimi, które będą wspomagać tych biedniejszych.
I tutaj bym o to apelował, że no, to nie jest tylko kwestia koniunktury gospodarczej, ale taka, żeby próbować ten okres wykorzystać w zakresie inwestycji, ale przecież drogi nie przestaną się psuć za 15 lat. Je też trzeba będzie robić. Ja, proszę Państwa, mam zaszczyt też reprezentować państwa i wiele samorządów w takiej instytucji, która nazywa się Kongres Władz Lokalnych i Regionalnych Rady Europy. To jest ponad 400 samorządowców 47 państw Europy, nie tylko Unii Europejskiej. Proszę Państwa, jesteśmy w takim miejscu, które oni już przeszli. Samorządy w bogatych Niemczech, Francji czy Szwajcarii, jak mają inwestycje, bo muszą zrobić drogę, to biorą kredyt. Oni nie mogą liczyć na unijne pieniądze w tym zakresie. Ja Państwa nie chcę straszyć, ale mówię, jaka jest perspektywa naszego dobrego rozwoju. Żeby też mieć taką świadomość, że przyjdzie taki moment, kiedy trzeba będzie też się oglądać, obejrzeć ten swój budżet i to, na ile nam wystarczy, a na ile trzeba się może zadłużyć na rok, 2 czy 15 lat. I na to bym zwracał uwagę też w tym zakresie. Pani radna Marta mówiła jeszcze o jakimś wniosku do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, że nie było zgody na przedłużenie terminu. Ja nie znam sprawy, jak pani będzie chciała, to później chętnie ją poznam. Natomiast tu jest rzecz złożona. Ja wiem, jak się odbywa procedowanie w Ministerstwie Kultury. Wiele takich rzeczy procedowaliśmy tam i to jest tak, to są różne źródła finansowania. Niektóre z tych programów są finansowane z budżetu państwa, a niektóre były finansowane ze środków unijnych. Jeżeli zbliżał się okres rozliczenia projektu, no to nie dało się go przedłużyć, tak? I tutaj no nie jest to, nie oskarżam Unii o to, ale takie są procedury. Natomiast jeżeli były to pieniądze z budżetu państwa, to zawsze jest możliwość, zawsze. Budżet państwa rozlicza się tak, że do końca roku pieniądze muszą być wykorzystane. Ale jak nie są wykorzystane, to najlepiej, jeżeli to się robi pod koniec listopada, to się za pośrednictwem pana wojewody występuje o zapisanie tego jako tak zwane środki niewygasające na przyszłoroczny budżet. Nie wszystkie te wnioski się udaje przeprocedować, ale jest szansa przedłużenia o rok. I jeżeli tu będę mógł, Panią Martę, to później chętnie się zapoznam z tym, jaki to był projekt, żeby go znaleźć, z czego on był rzeczywiście finansowany, ale to są dwie takie ścieżki tego i któraś z nich tutaj zadziałała w tym zakresie. Z budżetu państwa jest łatwiej, bo można sobie pozyskać taką szansę ewentualnego przedłużenia tego o rok. Uzasadnić to trzeba bardzo, bo to też nie jest proste, ale udaje się czasami.
Wniosek o przebudowę parku, nie wiem do którego ministerstwa to było składane, że był złożony po czasie. Tutaj sprawy w ogóle nie znam, ale jeżeli pan burmistrz zna albo pani radna, to chętnie się zapoznam. Może tam się czegoś uda jeszcze dowiedzieć, bo tego nie kojarzę, do którego ministerstwa na przebudowę parku mógł być wniosek składany. No i to partnerstwo publiczno-prywatne, o którym już wspomniałem, to jest sprawa przyszłości. Tak naprawdę, żebyśmy do tego doszli, musimy przejść to wszystko, a państwo szczególnie jako samorząd, bo to na waszej głowie jest. Jesteście elementem władzy publicznej w tym zakresie. Wasze starania mają się zakończyć w jakiejś perspektywie tym, że Pińczów będzie uzdrowiskiem. Pan radny Marcin Saltarski, tak, jak dobrze zapisałem. Jeżeli chodzi jeszcze o to uzdrowisko, tutaj, bo pan też pytał, czy to ma być spółka celowa, czy inne rzeczy, to jest sprawa przyszłości, to będzie państwa decyzja. Dzisiaj mamy taki czas, proszę pana, i wolny rynek w usługach, że nie da się wykluczyć tego. Zresztą Busko pobliskie też ma prywatne sanatoria dzisiaj, tak, o których nikt 20 lat temu jeszcze czy 30 nie myślał. Natomiast myślę, że samorząd jakieś tam wpływy, powiem kolokwialnie, powinien sobie tutaj zachować. Pamiętajcie, że to też będą jakieś dochody dla samorządu w tym zakresie, tak? To, o co dzisiaj, nie wiem, czy państwo o tym wiecie, bo to może być tajemnicą Poliszynela, grupa radnych z Buska Zdroju wystąpiła do marszałka o to, żeby im przekazać uzdrowisko Busko-Zdrój SA, bo to jest podmiot gospodarczy, za złotówkę, nie? Nie wiem, kto im taki pomysł podpowiedział, to tak jakby ktoś z państwa sprzedał kurę, która znosi złote jajka albo może je znosić. I tak to wygląda. No to, że powstają w Busku prywatne sanatoria, to samorządowi województwa, który kilka ładnych lat temu zaryzykował, przejmując uzdrowisko, dzisiaj może na nim zarabiać, bo jeszcze nie zarabia, duże inwestycje nas tam czekają, no to tak by się właśnie zachował. Ale jednocześnie nie utrudniamy funkcjonowania tym prywatnym przedsiębiorcom tuż obok.
Ale to nie wiadomo, do PKRM-u, rozumiem.
Sprawa przyszłości. Na razie raz jeszcze powtórzę, strategiczne dla państwa wyzwanie doprowadzić do tego, aby status uzdrowiska oficjalnie Pińczów dostał. I potem możemy myśleć o tym, co dalej. Inwestycje w infrastrukturę drogową, między innymi dla rozwoju turystyki. I znowu wracamy do tego samego. W tych programach dotyczących, w programie Polski Wschodniej ponad 4 miliardy euro na 6 województw dzisiaj, z tym, że nasze tam jest jednym z kluczowych, bo nie wszędzie są uzdrowiska, będzie tutaj bardzo istotne dla państwa.
Nie nadzieję, że poszło to KPRM-u, do którego ministerstwa.
Ale żeby w tej perspektywie finansowej do tego doprowadzić, musicie być uzdrowiskiem, bo ten program będzie dla was zamknięty, jeżeli tak nie będzie.
Okej.
I infrastruktura drogowa, ścieżki rowerowe, kanalizacje, autobusy ekologiczne, to wszystko w tym programie się zmieści.
I naprawdę dlatego zacząłem od tego wyzwania, które przed Państwem, bo no niewiele wiem, na jakim to jest etapie. Wiem, że pewne rzeczy się toczą i wiem, że w Ministerstwie Zdrowia to nie jest proste, bo nie jesteście jedyną gminą, która to robi. Wiecie, że Podkonecki Stąporków też rozpoczął procedurę tego, żeby się stać uzdrowiskiem? No właśnie. A nie zabiegali, żeby ich do strategii rozwoju wpisać, a mimo to robią to. Okazuje się, że pod Stąporkowem są bardzo bogate złoża borowiny. Już badane w tej chwili. Jesteście, może trzeba nawiązać współpracę w zakresie, bo to może później procentować. Jeżeli chodzi o kolejkę wąskotorową, bo pan radny Marcin też o to pytał, wniosek samorządu województwa, bo chcę Państwu przypomnieć, że po wieloletnich perturbacjach dzisiaj to samorząd województwa jest właścicielem kolejki wąskotorowej i proszę Państwa, w tym zakresie mamy wstępnie uzgodniony z Kancelarią Prezesa Rady Ministrów wniosek samorządu województwa do Polskiego Ładu o bardzo poważne środki na inwestycje. Na jakiej kwocie się skończy, to ja Państwu powiem, jakie dostaniemy, dobrze? Ale to się toczy i poważnie podchodzimy do tego. 2 lata zajęły te trudne rozmowy z samorządami, żeby tę kolejkę samorząd województwa wziął na swoją odpowiedzialność. Udało się to zrobić i teraz bardzo poważnie podchodząc do sprawy musimy finalizować te rzeczy związane z jej rewitalizacją i tego, żeby rzeczywiście była atrakcją. To nie tylko Polski Ład, ale jak nam się uda te pierwsze rzeczy zrobić, to pewnie uda się również do tego programu uzdrowiskowego w Polsce Wschodniej te inwestycje związane z kolejką ująć. Oczywiście na bieżąco pewnie będziecie też Państwo informowani, bo to łatwe być nie może. No i chyba tyle do Państwa radnych. Mam nadzieję, że nic nie przeoczyłem. Jeszcze do tego, co pan burmistrz powiedział, no wiele rzeczy też wpisuje się to, o czym powiedziałem. Nie wiem, nie zrozumiałem tutaj takiego sformułowania, które pan burmistrz powiedział, że Unia Europejska nie chce finansować uzdrowisk. Nie do końca to rozumiem, bo może być jakiś tam problem między nami, ale to może jakoś później jeszcze wyjaśnimy. Tutaj, jeżeli chodzi o ten nieszczęsny autobus, panie burmistrzu, szanowni państwo, ja nie krytykuję tego, że wam jest potrzebny autobus. Ja powiedziałem tylko krytycznie na temat prób pozyskania środków na ten autobus. Bo to nie każdy cel uświęca środki. O tak do tego podejdźcie, proszę bardzo. Ja, żeby nie być gołosłownym, proszę Państwa, 2 zdania tylko przeczytam z pisma od ministra funduszy z początku marca tego roku, adresowane do wszystkich wojewodów, także do naszego. Bo takich wniosków przecież wojewoda je wysyłał. No będzie przyjeżdżał do burmistrza i się tłumaczył, że mu minister odmówił? No to powie, coś ty za wojewoda.
Ale województw jest 16.
No, napisał, że nie wysłał.
Jeżeli od nas było tych wniosków 6, co z dużych województw mogło być 60.
Że nie pan
I co pisze minister? Bardzo proszę, aby przekazywano do Ministerstwa Funduszy wnioski o wydanie opinii, bo każdy ten wniosek musi być zaopiniowany przez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej.
Myślałem, że pan ma tę odpowiedź.
Wnioski o wydanie opinii do zadań pod kątem finansowania z rezerwy budżetu państwa były każdorazowo poprzedzone były wcześniejszymi uzgodnieniami z kierownictwem Ministerstwa Funduszy i Ministerstwem Finansów. Dlatego to, co Państwu powiedziałem wcześniej, zanim ten wniosek się sporządzi, nawet, panie burmistrzu, jak jakiś minister każe, ja nie będę nazwisk wymieniał, to trzeba się odezwać, powiedzieć, że jest taka potrzeba. Spróbujemy się skonsultować, jak pan minister prosi, czy da się to zrobić. No i pan burmistrz wie, bo samorządowcy się wymieniają. Udało się w jednej gminie kupić pojazd, w drugiej gminie kupić pojazd, a w trzeciej się już nie udało. Bo się nagle okazało, że wszyscy o to piszą, nie tylko ze Świętokrzyskiego. I o to bym prosił. O takie współdziałanie w tym zakresie, zanim się coś formalnie zacznie robić. Minister tutaj w tym piśmie pisze, że w tym budżecie państwa na ten rok środki na tę rezerwę są zdecydowanie mniejsze niż były poprzednio. Ja to rozumiem, patrząc z pozycji Urzędu Wojewódzkiego, bo widzę, jaki ciężar wziął budżet państwa na siebie w związku najpierw z COVID-em, a teraz z naszymi gośćmi z Ukrainy.
Ale to poprzednio nie napisał, że nie wysłał. Musi być zacytowane, chciałem zacytować.
Jaki ciężar wziął na siebie, a budżet, tak jak budżet gminy, też nie jest z gumy.
To tak wzorem.
I o takie współdziałanie w tym zakresie bym tutaj prosił.
No ale należy to skreślić po prostu.
Jeżeli jest jakaś potrzeba, ja nie krytykuję. Jeżeli jest autobus potrzebny, no to trzeba, a tym bardziej, że sobie minister to zderzył, bo przecież minister Funduszy i Polityki Regionalnej, panie burmistrzu, opiniował też przed przyznaniem panu tych pieniędzy na program, o którym mówiliśmy, bo to również przez ministerstwo przechodzi. No i tam sobie znalazł dwa autobusy, a tu burmistrz pisze o jeszcze jeden. No nie może tak być, panie burmistrzu. Przepraszam, to publicznie mówię, bo też chciałem, żebyście państwo wiedzieli. I to nie jest, proszę tego nie traktować jako zarzut czy wytyk. To jest raczej koleżeńska prośba o to, żeby próbować najpierw rzucić temat, powiem kolokwialnie. Jeżeli będzie taka szansa, to będziemy wspólnie o niego zabiegać. Nie wiem, czy mi się udało na wszystkie państwa rzeczy odpowiedzieć. Aha, tutaj te wnioski na grunty rolne, Bogucice i Młozgawa, tak? Panie burmistrzu?
Tak, to mamy teraz złożone do dofinansowania mamy FOGR-u.
Mhm.
Także proszę o wsparcie, panie przewodniczący.
Znaczy, no moje wsparcie polega na tym, że zobaczymy, ile jest tych wniosków, bo to też, proszę Państwa, musicie pamiętać o tym, że tak zwane wsparcie koleżeńskie, że lubię burmistrza Pińczowa, to powiem, że cię wesprę, tak? To musi się wpisywać, bo samorząd województwa też pewne rzeczy musi z Ministerstwem szczególnie Funduszy i Rozwoju uzgadniać. I to nie jest tak, że my to o czym dzisiaj rozmawialiśmy kilkakrotnie, jak tworzyliśmy strategię rozwoju województwa, to jest taki sobie dokument. Proszę Państwa, to na podstawie tego ważnego dokumentu, gdzie wpisaliśmy Pińczów i wiele innych rzeczy, negocjowaliśmy z marszałkiem tak zwane nowe RPO, bo te środki, które chcemy pozyskać na rozwój województwa z budżetu Unii Europejskiej, muszą się w tę naszą strategię wpisywać.
To przeczytać. Ale mówię sobie, wewnętrzny spokój.
Jak się coś nie wpisuje, to nam potem minister funduszy albo Komisja Europejska nie zaakceptują. I to na tym polega, że to wszystko musi być spójne na etapie tworzenia takich strategicznych dokumentów.
Nie, nie, ja, no to wiem o czym mówię.
Myślę, że o wszystkim, o co Państwo pytaliście, pokrótce powiedziałem, jeżeli wiedziałem, a jeżeli będę mógł jeszcze, to oczywiście służę swoją osobą, jeżeli o czymś tam.
Tak, panie przewodniczący, jeszcze.